Zygmunt Dzwonnik urodził się i mieszka od 100 lat w Końskich. W sobotę w kompleksie Kuźnica w Sielpi, otoczony licznym rodzinnym gronem, obchodził swoje setne urodziny.
Trzeba przede wszystkim szanować siebie samego, a potem lekko idzie powoli, powoli, powoli i doszło tak jak mnie.
Pan Zygmunt miał dwie żony. Pierwsza zmarła w 1953 roku. Ma dwoje dzieci, syna Marka i córkę Urszulę, czwórkę wnucząt, sześcioro prawnucząt. Całe życie pracował w sądzie jako urzędnik administracyjny. W trakcie wojny pan Zygmunt trafił do obozu w Baryczy.
Byłem tylko w obozie takim, panie, przejściowym, na Baryczy był taki.
Przejściowym tutaj na Baryczy.
I tam no, ponad miesiąc, panie, byłem, tak.
No ale
No, bo to wypuszczali najpierw najstarszych, coraz młodszych, młodszych. Ja byłem jeszcze młody.
Mężczyzna mimo swoich 100 lat ciągle jest w pełni samodzielny.
Sam gotuje, codziennie gotuje, codziennie
samodzielnie sam gotuje, także
Wszystko robię.
sprząta sobie, zakupy robi zupełnie samodzielne.
na zakup samodzielnie i czyta bez okularów. A rozwiązuje dużo krzyżówek.
Sam.
Gra w Scrabble, gra w szachy.
Czyli pełna sprawność i fizyczna, i umysłowa jest w tym wypadku.
Oczywiście, bardzo dobrze.
Na drugie piętro wchodzi. Ja wczoraj byłam aż zadziwiona, bo rzeczywiście bez przystanku drugie piętro pokonuje.
Na setne urodziny oprócz najbliższych i przyjaciół przybyli także przedstawiciele różnych instytucji. Kierownik ZUS w Końskich Jerzy Jakubowski przekazał jubilatowi specjalny dodatek finansowy do jego emerytury. Życzenia od premiera RP przywiozła wojewoda świętokrzyski Agata Wojtyszek.
Jestem nie tylko w imieniu własnym, ale również w imieniu pana premiera Mateusza Morawieckiego. I list od pana premiera pozwolę sobie przeczytać. Mój osobisty tylko wręczę, ale od pana premiera przeczytam.
Proszę.
Szanowny panie, pan Zygmunt Dzwonnik, z okazji wyjątkowego jubileuszu pana setnych urodzin proszę przyjąć moje pozdrowienia oraz wyrazy głębokiego szacunku. Bardzo serdecznie gratuluję tego jubileuszu, gratuluję państwa, pana rodzinie, bo to jest wyjątkowe święto i życzę, żeby pan w takim zdrowiu, jak tu pana dzisiaj widzimy, żył jeszcze wiele, wiele lat.
Gminę Końskie podczas uroczystości reprezentowali kierownik Urzędu Stanu Cywilnego Danuta Augustyniak oraz burmistrz Końskich Krzysztof Obratański. Włodarz wręczył jubilatowi kopię aktu jego urodzenia.
Mam dla pana odpis, reprint aktu urodzenia. Bardzo ciekawy. Pisany ręcznie, pisany piórem.
Tak.
I on traktuje w ten sposób. Działo się w mieście Końskich dnia 19 czerwca 1919 roku o godzinie pierwszej po południu. Stawił się Filip Dzwonnik, mieszczanin Końskich, zamieszkały Tak. Lat 41 mając w obecności świadków, przedstawił nam dziecię. I to dziecię właśnie wyrosło. Przekazuję panu <laughs> wraz z życzeniami, by ta pogoda ducha, ten dystans do siebie i do innych, i ta życzliwość, i ten uśmiech panu towarzyszył jeszcze wiele, wiele dziesiątków lat.
Podczas uroczystości pan Zygmunt osobiście zdmuchnął świeczki z pięknego tortu, a następnie pokroił go dla przybyłych. Nie zabrakło także gromkiego śpiewu 200 lat.